Cześć, witam. Dzisiaj pokażę Wam mój kalendarz adwentowy z książkami. Przygotowaliśmy go dla Was z Andrzejem. Dla Was, bo <clears throat> chciałam nim zwrócić uwagę na to, że niedługo święta. Być może nie macie jeszcze prezentu pod choinkę, oczywiście prezentu książkowego, więc te książki, które Wam pokażę, być może Wam się spodobają i postanowicie je kupić. Wprawdzie Główny Urząd Statystyczny podał, że w ubiegłym roku statystyczny Polak wydał na zakup książek 28 zł, ale ja i Wy nie jesteśmy statystycznymi Polakami, a poza tym na święta, no to prezent się należy. Dlatego będę szczęśliwa, jeżeli któraś z tych książek Wam się na tyle spodoba, że zechcecie ją podarować komuś albo sobie. Pierwsza książka, o, książki mam w takich, o. Pierwsza doszła do mnie wczoraj i zacznę od dedykacji w tej książce napisanej dla mnie, a dedykacja brzmi tak. Pani Ani, z serdecznościami, Michał Ostrowski, Olsztyn, 2022. A okładka książki jest taka. Michał Ostrowski. Znamy się z Michałem ho, ho, ho albo i dłużej. Znamy się z YouTube'a, ale <clears throat> wymieniamy te tam rewanżyki. Michał przysyła mi swoje, przysyłał kiedyś swoje wiersze. Miał przez chwilę <clears throat> kanał na YouTube, a teraz przysłał mi swoją debiutancką książkę. Książka ma taką okładkę i nosi tytuł Młynarski. Światowe życie. Jak widzicie, nie jest to byle jaka broszura. Ma ponad 400 stron. I tę noc minioną, a właściwie połowę nocy spędziłam na jej czytaniu, a drugą połowę na słuchaniu piosenek Wojciecha Młynarskiego. Książka jest świetna, świetna i jeszcze raz świetna. Michale, gratuluję Ci. Z czystym sumieniem mogę polecić ją Wam jako prezent pod choinkę. Spodoba się ona tym, którzy znają twórczość Wojciecha Młynarskiego i tym, którzy jeszcze jej nie znają. A ta twórczość warta jest poznania. No, ci, którzy wiedzą, no i co to ja będę komentowała. Także książka jest świetna. Dlaczego jest świetna? W zalewie, no może nie, ale pośród kilkunastu innych książek o Młynarskim.
Otóż jest ona napisana rzetelnie, kompetentnie i konkretnie. Nie ma tutaj plotek, sensacji, babrania się wiadomo w czym. Tylko, jak mówię, konkrety, konkrety i konkrety. Chociaż są też anegdoty, bo Michał rozmawiał z wieloma osobami, które <clears throat> znały i współpracowały z Wojciechem Młynarskim. One na jego temat się wypowiadają. Szczególnie dużo mówi o nim jego siostra Barbara Młynarska, a także dzieci. I te dzieci, Agata, Paulina i Jan, polecają tę książkę właśnie jako rzetelną i no i taką, z której portret ich ojca wyłania się, że tak powiem, w całości. Ja się dowiedziałam już po tej północnym czytaniu, jaki związek ma nazwa Teatru Studenckiego Hybrydy z Warszawy z twórczością Józefa Ignacego Kraszewskiego. Albo Agata Młynarska mówi o tym, dlaczego niektóre piosenki jej ojca uważa za seksistowskie z dzisiejszego punktu widzenia. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Świetna rzecz. Michale, dziękuję Ci za prezent. A Wam tę książkę naprawdę polecam. Ostatnią piosenką Młynarskiego, którą w nocy wysłuchałam, były Naszych Matek Maleńkie Mieszkanka w wykonaniu Michała Bajora. Polecam. Świetna rzecz. Jeszcze raz. Michał Ostrowski, Młynarski, Światowe życie. Druga koperta. Aha, to będzie reportaż. <clears throat> Reportaż zatytułowany Matrymonium. Napisany przez Alicję Urbaniak-Kopeć, a tytuł brzmi Matrymonium o małżeństwie nieromantycznym. Alicja przygląda się XIX-wiecznemu rynkowi matrymonialnemu, na którym liczyły się posag, weksle i cenne pamiątki rodzinne, nierzadko pomagające narzeczonemu w spłacie długów. Szczególnie uważnie analizuje sytuację kobiet, młodych robotnic, mężatek, starych panien oraz wdów, których samodzielność finansowa i tak dalej. Zdążyłam już przeczytać rozdział ostatni, właśnie poświęcony tak zwanym starym pannom i ich tragicznemu losowi właśnie w tym czasie, o którym mowa. Już na okładce widzimy ogłoszenia matrymonialne, na przykład takie. Panowie zamożni, na poważnych stanowiskach, lat 40-45, złożą oferty wdówce młodej, ładnej, posiadającej 30 tysięcy gotówki. Cel <clears throat> matrymonialny. No faktycznie, nie brzmi to romantycznie. A więc Alicja Urbaniak-Kopeć, Matrymonium o małżeństwie nieromantycznym. <clears throat> Tutaj mamy Aha, Marek Zychla. Dla tych, którzy lubią fantastykę i tam fantastykę właściwie, polecam książkę Marka Zychli Bezmiłość. Nie będę o tej książce dużo mówiła, bo jest film na moim kanale o niej, ale jeżeli mi wierzycie, moim zapewnieniom i poleceniom, to Marek Zychla Bezmiłość warto. Spodoba się nawet tym, którzy no, z fantastyką są tak nie za bardzo po drodze. Marek Zychla, Bezmiłość. <clears throat> Następna koperta. O, dwie cienkie. Zacznę od tej. Anders Barba. Anders Barba, hiszpański pisarz, napisał swego czasu książkę Świetlista Republika, którą się zachwycałam i Wam też się podobała. Była to historia grupy dzieci, akcja działa się w Ameryce Południowej, grupy dzieci, sierot, dzieci porzuconych, które taką watachą chodziły po pewnym mieście, miały swoją kryjówkę i bardzo mi się ta książka podobała. Następnie Anders Barba napisał Małe rączki o dziewczynce oddanej do domu dziecka i to już nie byłam taka zachwycona, ale książka warta jest uwagi. A teraz najnowsza rzecz Andresa Barby, taka jarzeniowa okładka. A książka nosi tytuł Życie Gustawina i Gustawina. <clears throat> O czym to jest? Brawurowa opowieść o wielkim budowniczym Nowego Jorku, Rafaelu Gustawinie i jego synu, także Rafaelu Gustawinie, w której wszystko jest prawdopodobne, ale prawie nic nie jest pewne. Anders Barba, Życie Gustawina i Gustawina. I w kopercie z Andersem Barbą była taka książeczka. Przyznacie się, że okładka interesująca, przypominająca paszport. Dziękuję Ci, Joanno, za polecenie. <clears throat> To jest książka Przemieszczenie. Des Vivi Chnut, napisana przez Margarytę Jakowenko, Ukrainkę, która wraz z rodzicami wyemigrowała do Hiszpanii. I co z tego wynika? Okładka świetna, treść świetna, a więc tę małą pozycję, a jak wiecie, mała wielka literatura, bardzo, bardzo polecam. Jeszcze raz, Przemieszczenie, Margaryta Jakowenko. <clears throat> Następna koperta.
<coughs> Jej zawartość jest dedykowana tym, którzy fascynują się piłką nożną, a że teraz mundial za chwilę, czy już tam jest, to nie wiem, piłką nożną. A że wśród nas jest takich wielu, a może wiele, więc dwie książki zaproponowane przez Andrzeja. Kibice piłkarscy <clears throat> kibicują nie tylko reprezentacji narodowej, a mają swoje ukochane kluby. Oto ukochane kluby Andrzeja. Manchester United, diabelska biografia, napisana przez <clears throat> Jima White'a. Manchester United, mówię dla tych, którzy nieobeznani są z tematyką, to jest klub piłkarski z Wielkiej Brytanii, z miasta Manchester, w którym są dwa kluby piłkarskie, Manchester City i Manchester United właśnie, zwane Czerwonymi Diabłami. <clears throat> Dlatego diabelska biografia. Andrzej ogląda wszystkie mecze tego właśnie klubu. Ja mogłabym z zamkniętymi oczami wymienić pierwszą jedenastkę i nazwisko trenera, tak zostałam wyszkolona, ale nawet ja przeczytałam tę książkę, jest ona fascynująca, a rozpoczyna się od wielkiej tragedii klubu, czyli katastrofy lotniczej, w której właściwie zginęła cała drużyna. A więc Manchester United, diabelska biografia. Bliższy dystansowo <clears throat> jest Andrzejowi ten klub. To jest Lech Poznań, którego stadion mieści się przy ulicy Bułgarskiej. Zamkniętymi oczami mogłabym Wam wyrecytować skład Lecha Poznań, a także nazwisko trenera, ponieważ Andrzej ogląda jego mecze. Nawet raz mnie zaprosił na taki mecz w Poznaniu. I klub niedawno obchodził stulecie istnienia i z tej okazji ogłoszono konkurs literacki na opowiadanie związane z klubem, czyli z Lechem Poznań. Wpłynęło wiele tekstów i ukazała się taka antologia zatytułowana W górę serca. Antologia opowiadań na stulecie Lecha Poznań. Koniecznie musicie przeczytać albo podarować tym, którzy się piłką nożną interesują. A dlaczego dla nas, czytaczy, jest to bardzo ciekawe doświadczenie? Bo przekonacie się, jak można zostać pisarzem z miłości do klubu. Ponieważ autorami tych opowiadań są ludzie wykonujący różne zawody, na co dzień nie mający do czynienia z, że tak powiem, ze stroną twórczą. Także polecam. W górę serca, antologia opowiadań na stulecie Lecha Poznań. A propos, jakiej drużynie wy kibicujecie? Mówię do pań, bo też na pewno są takie <clears throat> między nami. No i jak przewidujecie nasze szanse na mundialu, czyli szanse naszej reprezentacji. A teraz Chciałabym, żebyście sobie przypomnieli tytuł taki: Zulejka otwiera oczy. Ta książka była przeze mnie omawiana jakiś czas temu, może już 2 lata temu, albo dawniej. W każdym razie wzbudziła mój zachwyt. A autorką była Guzel Jachina, rosyjska <clears throat> pisarka. Zulejka była Tatarką, której los nie oszczędzał. I takie doświadczenia życiowe na nią zesłał, że nie jedna osoba by się załamała, ale nie ona. Zulejka była Tatarką z pochodzenia, no i właśnie z tego Tatarstanu w wyniku rewolucji została przesiedlona na daleką Syberię. Ale czy się załamała? Nie. Była silna, tylko coraz lepiej poznawała świat, dlatego coraz szerzej otwierała oczy. I teraz na naszych półkach pojawiła się najnowsza powieść Guzel Jachyny pod tytułem Dzieci Wołgi. Jest to historia Niemców nadwołżańskich, ponieważ w XVII wieku Katarzyna II zaprosiła do Rosji Niemców, żeby osiedlali się nad Wołgą. I tu mamy do czynienia właśnie z takimi osiedlami i wsiami, z historią takiej jednej wsi, jednej rodziny, jednego człowieka. W kole historii rosyjskiej, bo wiecie, że w Rosji wszystko zmienia się jak w kalejdoskopie. No i ta historia, zaczęłam czytać, zapowiada się bardzo interesująco. Dodam, że Guzel Jachina <clears throat> jest właśnie potomkinią tych Niemców. Jej ojciec był nauczycielem języka niemieckiego nad Wołgą, a więc Guzel Jachina, Dzieci Wołgi. Co tam dalej? O, i teraz chcę przeprosić Krysię, która niedawno, znowu Krysię, która z kanału o książkach, która niedawno przesłała mi paczuszkę i tam jedna książka była bardzo uroczyście zapakowana i miałam jej nie otwierać przed kalendarzem adwentowym, ale Krysiu, przepraszam Cię, nie wytrzymałam i otworzyłam, a w tej zalakowanej paczuszce była taka oto książka. Pachinko. Min Jin Lee, National Book Awards Finalist. Ta okładka migała mi i miga na BookTubie bardzo często, ale nie czytałam jej, a o czym jest ta?
To może być tak, głęboko poruszająca i napisana z wdziękiem powieść, w której śledzimy losy koreańskiej rodziny na przestrzeni pokoleń. Korea, lata 30. XX wieku, młoda dziewczyna i tak dalej. Z przyjemnością i z ciekawością naprawdę przeczytam, bo ostatnio trafiają w moje ręce książki właśnie z tego kraju, czyli Korei Południowej. Bardzo interesujące. O jednej z nich już nakręciłam film i niedługo będzie na kanale, a to Pachinko. Myślę, że prezent jak znalazł dla tych, którzy <clears throat> interesują się literaturą azjatycką, ale niekoniecznie dla tych, którzy interesują się po prostu ludzkim losem. Pachinko. Oj, zaraz, oj ty, zaraz mi tu spadnie moja. Muszę tak, o. Dobrze. Następna taka koperta grubaśna, bo są tutaj gadżety. Przede wszystkim stojaczek. Stojaczek to jest niby stojaczek na tablet. Kupiłam go w sklepie Action. Może być pionowy, a może być poziomy. Sprawdza się u mnie bardzo, ponieważ stawiam go sobie na kolana i opieram książkę, żeby nie pochylać głowy i żeby szyja nie bolała. Także u mnie się sprawdza. Jeżeli Was coś takiego interesuje, to w sklepie Action ja kupiłam na półce z przecenami. Zobaczcie, czy coś takiego u Was jest. Dobrze, stojaczek poszedł. Teraz kalendarz na przyszły rok. No ten kalendarz już pokazywałam. To jest kalendarz z tymi bohaterkami literackimi. Pięknie ilustrowany, pięknie wydany, dlatego polecam. Kalendarz wydany przez wydawnictwo Słowne. Andrzejowi na Nowy Rok kupiłam taki kalendarz w bordowym kolorze, taki ala skórzany, więc kalendarze są zawsze pożądane pod choinkę, no bo Nowy Rok się zbliża i notatki trzeba w czymś robić. Co tu? Aha, prosiłam Was, kolejna koperta, <clears throat> w jednym z filmów, żebyście poszukali na stronach wydawnictw tego tam, kryminałów w stylu angielskim, bo co roku się takie ukazywało, jakoś nie mogłam znaleźć. No i jesteście niezawodni <clears throat> i poleciliście mi taki tytuł. Okładka choinka i 12 kluczy. W tej historii klucze są bardzo ważne. Tytuł kryminału to jest Świąteczna mordercza gra, a napisała Aleksandra Benedikt.
No i jak myślicie, powstrzymałam się przed czytaniem? Oczywiście, że nie. I naprawdę miły w stylu angielskim kryminał. Zima, śnieg, odcięta od świata ta, no wiecie, dwór, pałac czy co tam. No i rozpoczyna się mordercza gra, w której właśnie te klucze mają ogromne znaczenie. Czyli świąteczna mordercza gra, jak Benedikt, jak Aleksandra Benedikt. Ciemna, ale czarne. Polecam. <clears throat> Joanna podpowiedziała mi, że ukazał się nowy tom <clears throat> związany z twórczością Agaty Christie. Proszę bardzo, oto on. Czyli Agata Christie, Śmierć nadchodzi jesienią. Wydany przez wydawnictwo Dolnośląskie. Myślę sobie, oho, przecież ja znam, czytałam i mam, posiadam na półkach wszystkie książki Agaty Christie, które się na polskim rynku ukazały, a tego nie mam. No i okazało się, że to jest zbiór nietypowych opowiadań. Najbardziej przerażające i enigmatyczne sprawy Herkulesa Poirot i panny Marple. Królowa kryminału w niepublikowanym dotąd po polsku opowiadaniu dowodzi, że nie trzeba setek stron, by zbudować napięcie. Niebywała gratka tak dla czytelników, a jak i dla tłumaczki, a tłumaczką jest pani Marta Kisiel-Małecka. Dobrze? Czy kto inny, bo mogłam się pomylić. O, nie, przepraszam, to by przełożyły Grażyna Ronikier i Dorota Malinowska-Grupińska. No zobaczymy, jak tam to się lektura, ale no będzie na pewno fascynująca, więc ten duecik kryminalny <clears throat> mogę tylko polecić. Duecik kryminalny. Teraz będzie załatwianie spraw po znajomości. Oto jest Pulverkopf. Świeżutka nagroda Angelusa, książka napisana przez międzyrzeckiego autora Edwarda Pasewicza. Nosi tytuł Tajemniczy Pulverkopf. Akcja dzieje się w Międzyrzeczu na różnych płaszczyznach czasowych. No, co ja mogę powiedzieć? Polecam. Ale tak polecać na gębę to tę książkę prześlę jednemu z moich widzów, z moich widzek, którzy mnie w tej chwili oglądają, jako no, taki mój gwiazdkowy czy tam mikołajkowy prezent. W tym celu proszę napisać tam w komentarzach słowo Międzyrzecz, a spośród tych osób ja wylosuję tę, która otrzyma książkę Pulverkopf Edwarda Pasewicza, czyli Edzia, jak ja na niego mówię. A książka jest bardzo interesująca.
To wszystko? Nie, no teraz. Już, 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 już. Przedostatnia rzecz. O. Przedostatnia rzecz składa się z następującego dueciku. Jest to Skandynawia, a dokładnie Norwegia. Przecudnie wydane książki przez wydawnictwo jakieś, zaraz wam powiem, przez wydawnictwo Otwarte. Lars Mytting, norweski pisarz, taki duecik stworzył. Tu jest obie książki już przeczytałam, więc mogę powiedzieć, że czyta się świetnie. Tajemnica, historia i rodzinne związki, rozwiązki, wszystko tu jest. Siostrzane dzwony. Daleka północ Norwegii, jeden bogaty tam miał dwie córki, które były zrośnięte ze sobą ciałami. One umarły i znaczy, żeby je uczcić, ojciec kazał odlać dzwon. Dwa dzwony. To były siostrzane dzwony. No i one dzwoniły w pewnym kościółku, aż coś się wydarzyło. A tutaj druga część tej opowieści, to są dalsze pokolenia, nosi tytuł Tkanina z Hekne. Lars Mytting, tak. Tu jest 1903 rok. Co ja mogę powiedzieć? Jeszcze raz mówię, to wszystko, co jest skandynawskie, tutaj się znajduje, plus historia pewnego kościółka, który został kupiony przez Niemców i ma do Niemiec zostać przeniesiony. No i co dalej? Więc Siostrzane dzwony i Tkanina z Hekne, Lars Mytting. Dobrze. No i teraz, oj, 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 ostatnia koperta, ale najgrubsza i najcięższa. Koperta zawiera trzy książki, bo to jest trylogia. Trylogia hiszpańska, napisana przez współczesnego pisarza hiszpańskiego, nazywa się Luis Zueco. Pierwsza część tej trylogii to zamek. Zobaczcie, jaki grubaśny. Druga część tej trylogii to miasto. I trzecia część opactwo. Razem wszystko waży 7 ton i tak się prezentuje, ale nie zawracałabym wam tym głowy, gdyby nie była warta lektury. Jeżeli zaczniecie lekturę po świętach lub komuś podarujecie i ten ktoś zacznie lekturę po świętach, to nie wiem, czy zima będzie wystarczająco długą porą roku, żeby zakończył czytanie tej trylogii. Akcja dzieje się dawno, dawno, dawno w średniowieczu, w każdej książce, bo autor jest wielbicielem tej epoki. I tutaj mamy zamek. Akcja dzieje się 1000 lat temu i my obserwujemy budowę zamku Loarre.
Jedna z najpotężniejszych twierdz na świecie. Przeczytałam gdzieś, że ktoś porównuje tę książkę Zamek z Filarami Ziemi Kena Folletta. Nie czytałam Kena Folletta, nie czytałam jeszcze Zamku, ale apetyczność jest. Drugi tom to jest Miasto. <clears throat> Akcja dzieje się w 1200, tak, 1284 roku. Tak, miasto, bramy zostaną zamknięte i takie różne hiszpańskie realia, jak mówię. Więc, no i wątki jakieś tam tajemniczo-kryminalne. Autor, przypomnę, nazywa się Luis Zueco. Tak. I trzecia część, Opactwo, którą już przeczytałam. I co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tak. Imię Róży w hiszpańskiej scenografii. Jest bowiem opactwo, ktoś zabija mnichów, ktoś przyjeżdża, żeby tę tajemniczą zagadkę rozwikłać. Jest wątek miłosno-romantyczny, pewne zwłoki zostaną wykradzione. No po prostu Imię Róży, jak już powiedziałam, w hiszpańskiej scenografii. Ale to nic nie przeszkadza, że te zbieżności są bardzo widoczne, że czyta się to bardzo ciekawie. Wątek, nastrój, opactwo, to tam taki klasztor, wiecie, jak to jest, średniowiecze, w tle walki o rządy nad tam hiszpańskimi jakimiś królestwami, ale historii nie za dużo, autor skupia się na opactwie. A więc cała ta trylogia Luisa Zucco, Zucco tak, oj, cała ta trylogia będzie na pewno bardzo miło przyjęta przez tego tam, kto ją otrzyma, obdarowanego. O, pamiętaj, to znaczy, to są moje propozycje do tego adwentowego kalendarza książkowego. Jeszcze raz mówię, publikuję ten kalendarz teraz, żebyście mieli czas zrobić zakupy i zgromadzić prezenty, oczywiście książkowe, pod choinkę. A na koniec jeszcze raz dziękuję Michałowi za prezent. Was zachęcam do zapoznania się z tą książką. Michał Ostrowski, Młynarski, Światowe życie. Komentujcie i w ogóle, jak wiecie, tam nie, wymieniajmy się i no i dziękuję. I do zobaczenia.